Pięć najlepszych licytacji w miesiącu marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wy podawaliście propozycje, ja to policzyłem i wyszło mi co wyszło. Na końcu osoba, która wygrała, zostanie podana i zaczynamy. Miejsce piąte, jeden złoty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, sześćset dwadzieścia złotych na licytacji w marcu. Miejsce czwarte, Rybak, podwójne słoneczko, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, czyli bardzo rzadki rocznik z tym destruktem, trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. Miejsce trzecie, pięćset monet, faszyzm. Jak wiecie, było już później licytacja dziewięćset monet, to w kwietniu, a tutaj było pięćset monet za dwadzieścia jeden pięćset osiemdziesiąt złotych tysięcy. I miejsce drugie, dwadzieścia groszy, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, luzem ta monetka, tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem złotych. No i miejsce pierwsze, król Zygmunt August, tysiąc dwieście złotych za kup teraz za Zygmunta Augusta. I słuchajcie, kto wygrał ode mnie przesyłeczkę. Tylko jedna, ponieważ czternaście osób wzięło udział, to jest bardzo mało. I tylko jedna osoba wygrała tutaj screen z jego komentarza. Heniu Heńkowski był najbliżej, a nawet trafił, bo podał trzy propozycje. Słuchajcie, kolejność jest bardzo istotna, ponieważ jak napisaliście miejsce pierwsze Zygmunt, to było pięć punktów, za drugie było trzy, za trzecie jeden punkt. Na tej podstawie wyliczyłem, że tutaj wygrał Zygmunt August. No i Heniu Heńkowski, dostajesz ode mnie przesyłeczkę, odezwij się na Instagramie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Słuchajcie, zobaczymy, czy zrobimy w miesiącu kwietniu. Piszcie, czy chcecie podsumowanie licytacji miesiąca kwietnia i czy będą chętni do brania udziału w konkursie i typowania licytacji. Póki co, słuchajcie, ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Jak zwykle Zygmunt wygrywa. Hej!